Teraz są medali na dołku takim innym. Pa, jest ryba, okonie, no.
Patrz, okonie, widzisz? Widzicie?
Stoją tu, ale to będą te palczaki, co my chytali. Ale między tymi palczakami może być więcej ryby, wiesz?
No hopie, nie godaj, patrz.
No. Patrzcie, to wlazły. Godą. Godą, że wlejzą.
Chociaż będę...
Pokaż na tego kabana.
Chociaż, chociaż będę bez, bez zera. Stój dzisiaj, szwandusz.
No. Zobaczcie se. Bo przyszli my tu na przeszpieg. Bo chłopcy tu od nas koła dziury takie dupne wycinali.
Wasze prace.
Widzicie, żeby woda się dotleniała. Siemanecko, witanecko. Jako piękno cisza i spokój dzisiaj sam. Jest gitarka, tam jakieś maszyny ino słychać. Bo z lasów się chyba wzięli i poogarniali, sam widzę trochę ten cypel. A tam tako dupno hołda drzewa jest. Ale my nie po drzewo. Ino caładować te całe dziadostwo i ciulomy tam na lód. O. Płozy. Nie chcą ruszyć pierony. O, się kipniemy zaraz. Dobra, cykamy na miejscówka. Tam kaś jeszcze Zbyszek z kolegą loto i prawdopodobnie Marcinek jeszcze się dofyrto sam. Także zobaczymy, bo ja fest lubię na odwilży chytać. No mamy tako trochę odwilż. Białoryb powinien być przede wszystkim dużo bardziej aktywny. Dobry.
Cześć.
Dofyrtali żeście się, ja.
Lelo.
Cześć Łuska!
Siema Łuska.
Siema!
Dzień dobry. Witam.
Kaj wyście tam byli koło wyspy, ja?
Tam to wyspy, na środku.
Zobaczcie sobie, jakie sam kolega mu fajne sanie zrobione. I nie trzeba czysta dać, nie?
Nie trzeba.
Moje też godą ci dwie dychy kosztowały. Narty też miałem stare z bajtla, co mi ostało. Pucowanie dziury. O, tak się dziuple pucuje. A rączka mi się udupcyła ostatnio. Wac musi wziąć i muszę przyfutrować coś, nie? Także mamy tutaj alera. Do alera od razu domy zoli, bo ona z peletem się fajnie wymiesza.
O, ale nie całe. Będziemy nęcić chyba dwie dziury na razie. Mamy zanęta. Wiadomo, to jeszcze z F jeden przydupcymy. O, F jeden. Teraz to trzeba fyrtać. Najpierw ziemia z peletami. I damy teraz jeszcze trochę o, zalewajki jakieś, co nam tam zostało, co na lód bierzemy. Nie wiem, co to takie capiące, coś squidem mi tu zajeżdża choćby. No i jeszcze najważniejsze, za chroboka dać. O. Fyrtomy najpierw to, żeby ta zola się trochę z tym peletem przeżarła, tym eliksirem. A teraz najbardziej popularny u nas zanęta. Czarny les. Bogusława Bruda. I się uda, go dają. Nie mam rękawicek, ale my i tak będziemy takie papki jak zawsze ciulać. O. Najpierw walniemy takie średnie, średnio namocone, żeby to tam coś buzowało. O. Idziemy tam do Grzesia, bo Grzesiu tam diperem dołek znalazł. Idziemy tam też jedna dziupla zafutrować. I coś sprawdzą blaszką i co?
Cisza.
Cisza, nie?
Cisza, yy, ale w tej ostatniej tej jest na środku, w tej po lewo tam miałem dipera i tam coś się prawdopodobnie dźwigło, jak coś to w tamtej stronie.
Ja.
Tam.
Znaczy ja zanęca dziura ogólnie pod jakiś białoryb, nie?
No jasne, jasne.
No i zobaczy się potem, czy, czy jakie lesce nam sam nie podlejzą albo co. Może nawet ta dziupla, o. Obojętnie któro. Ważne, żeby zafutrować. A dzisiaj też trochę później przyjechał, bo już będzie kole dziewiątej. Także, że się trochę... O, a to tak zrobimy. Misz masz w przeręblu, taki wir. Ach, pięknie. Ach, do tej dziury też do mycia parygi. I tam wyfyrtomy, żeby się zapach rozlazł. Tu nam się nie śpieszy. Tu choćby po południu sprawdzić. To myślę, że rybka się powinno pokazać sama. A to zostawimy na jakieś donęcki. Idziemy do Grzesia, bo on sam ze Zbyszkiem będzie szpiegował. Tak jak Marcinek zawsze.
O, widzicie, jak widać, no ładnie, ale fiszów na razie nie ma. Także ja chyba zanęcony zostawia. Nie wiadomo, czy się nie trzeba będzie stąd ewakuować, jak tam do południa się nic nie będzie działo.
A co to tam jest?
Gałązka.
Nie, to tu jest.
Tu jest górka.
A tam dali na ziemi przyklejone coś, nie?
Tam, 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 tu, tu, tak jest, tak jest.
Na prawo, nie?
Od, od. Widzisz? Tu, tu,
No.
Tu, tu, tu.
no, no, no.
Nie jest to jakaś gałąź, drzewo.
Ale to może też coś leżeć, jakoś asta albo coś.
Drzewo jakieś.
No a obróć w koło? No na monitorze to dużo lepiej widać na pewno niż na kamerce. Ale spoko, będziemy szpiegować, no.
No to, to idźcie do siebie.
Są pojedyncze zielka. O, flaszka mamy.
Jest.
Flaszka napić się idzie. Ileś go do Grzesiu ci tu bateria trzymie?
Sześć godzin.
Sześć godzin.
Non stop.
sześć godzin non stop, ja. No i nie tanio, ileś tego do sto?
A później ci sto czterdzieści złotych, a teraz widziałem już nawet były sto, sto dwadzieścia sześć z hakiem.
O, pokażemy.
Ale to też AliExpress też czaruje, bo jak ja otwieram konto niby sto dwadzieścia złotych, a tu wchodzisz, a ona sto, sto pięćdziesiąt sześć, nie?
Jak ona się nazywa? Aha, Fishing Monitor, o. No i spoko, nie?
Teraz tam idźcie do, do siebie.
Gitarecka. Zbyszek nos wygonił.
Nie was nie wyganiam.
Albo idźcie do siebie, tam se.
Czyli obejrzymy.
Dobra, poszpekomy trochę po dziurach. Ta moja wędecka muszę wziąć. Tu zanęconej, nie wiem, czy tam młynu nie wejdzie jeszcze.
Zaraz ci powiem. Nie, już nie ma.
Nie ma, już opadło?
Ja.
No spoko, widać. Fajnie, czysty, czysty obraz, nie? Kurwa, jedna z tańszych widzisz, a obraz ma czyściutki.
Bo tu nie jest potrzebne.
Te, też lód jest przejrzysty, bo nie ma tego śniegu na tym lodzie, nie? I dosyć fajnie to odbijo, no.
Widać wszystko, widzisz. Ponęcone jak to przeszło. Ty, ale jest ryba.
No nie jest tu... Tam dali coś choćby było, nie?
Ja, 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 czekaj. O, między, między widełkami teraz.
No czy to będzie... No i no czy to będzie ryba, czy to nie będzie ten patyk, co tam jakaś leżą.
Czekaj, okręcimy.
Albo ta flaszka. Wiesz, o co chodzi? Dobra, nic, trzeba będzie czekać, no.
Idziemy, idziemy obejrzeć tamte dziury.
Ja, na nie nęcone. No, tu Władca dwie zanęcił. Zobaczymy, czy tu coś potem wlezie. Ewentualnie jeszcze tam dali się potem idzie iść udać. Tam, w stronę wyspy powiertać też, wiesz?
Ja.
Po tym robię, może ta ryba się poprzesuwała. Dwa tygodnie mnie tu nie było, to... To nie było też nęcone, nie?
O.
Dobrze, klupnąć od dno dobrze, bo jak okoń jest, to on... Marcinek zawsze tak godo. Od dno dobrze klupnąć, bo jak okoń jest w pobliżu, to on zaraz podpływa do tego, co się unosi, wiesz, jak się ciekawi.
Mm, wiesz co mi zrobiły okunie?
No.
Ja miał kamerkę na Pławniowicach ustawiono, pięknie widza, wszystko fajnie, rozumiesz, za chwilę dup mi w ta kamerka, przestawił mi ją, kipnął mi ją do góry nogami.
Ja. <laughs> Okonie to pierony, no pusto.
<clears throat> I trzy razy, i trzy razy musiałem ustawiać, ustawiłem, zaś mi przeciepnął. Pusto, pusto.
Pusto.
Nie trzeba będzie no potem myśleć, albo jak tu się nic nie będzie do południa działo.
Znaczy, wiesz co, wiesz jaki jest problem? Problem jest taki, że jak kamera opuszczasz, to może tej ryb nie być. Jak ona chwila postoi, nagle widzisz, ruch się zaczyna robić.
No ale ok, ok, okoń to ci zaro podpłynie, okoń się ciekawi kamerką.
Gdzieś coś podpłynie.
Okoń jest ciekawski, okoń jak obok stoi, Marcinek zawsze jak spuszczą, klupie ekstra pora razy od dno i normalnie one podpływają same, nie? Nie wiem, czy nie płytsze woda by trzeba znaleźć może. Jakaś tutaj w tym rewirze. No to też spoko miejscóweczka.
Kurde, tu jest idealne miejsce, rozumiesz, fajne, co jakiś czas, co jakiś czas ziele, tak jest.
Fajnie czyściutko, nie? Pojedyncze ziele.
Ale nie ma, nie ma nic.
Bo wiesz, kaj ta ryba będzie siedzieć? Ona będzie siedzieć na zielach, potem tam jak się ziela zaczynają na boki.
My pójdziemy tam obejrzeć jeszcze.
No możemy. O, tu my poszli, trochę dali. To taki największy dołek tam w okolicy. Stało na prawo. Nie no, lekko tam. Nie jest to?
Nie, to jest kamień.
Nie, to coś leży na dnie.
Widzisz, to nie jest ryba.
Jo. I trzeba będzie czekać na tych zanęconych, może płotka podejdzie. A jak nie, to ja bych kurwa się poszlaił trochę. W okolicy kaś na boki, poodchodzić kaś ziela są. Może one na zielach będą siedzieć, wiesz jak?
Mm, tu musimy zobaczyć jeszcze ta dziura.
Ta ostatnio, nie?
Ta ostatnia, bo to będzie najbliżej
Bo ta była nęcono, a ta nie nęcono. Ładnie patrz, jako górecka fajno. Czy nie? Nie. No placyki ładne, nie? Place ładne, ale ryby nie widać. Albo trzeba będzie się poszlajać, a jak nie, to trzeba będzie iść ka indziej, a wrócić tu potem na zanęcone.
Czekaj, jeszcze sprawdzimy. Jeszcze sprawdzimy jedna rzecz. Tam było wskazania, tam było wskazania.
Czy u góry są?
O.
Czy przy górze? Przy górze. To mogły być też zakłócenia na diperze, wiesz?
Ja, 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 ja się to zgodzę z tym, że to może być lutni. Nie.
Nie, nie ma nic.
Nie ma. Poszerza.
O, przyszliśmy na taki... Tu jest dołek, a tu potem widzicie, pójdziemy pod ta górka i wywiertamy pora dziur. I no nie wiadomo, czy to zieleną pokazuje, bo tak choćby ryba, te czerwone punkciki tam w toni przy dnie, ale zaraz to kamerką szpekniemy, nie?
Lelko.
Też będziesz wiedział, co Deeper pokazuje. No chyba jakaś osa loto, bo drona słysza. Ziela, widzisz, że ci go dał? Ale dobra, są ziela. Ale jest też, jest też jakiś plac, nie? No są ziela. Między takimi zielami jeszcze idzie chytać. No.
Ale ryby nie widać, nie? Tam choćby coś stało? Nie, to też jest ziele.
No właśnie to ziele jest, no.
To też jest ziele, no. Dobra, nic na górce może wiertnemy, co?
Mhm.
Bo to jest w tym dole. Loto osa tam. Czai się na nas. Ale nie ma tak tragicznie.
To są... Ja jest, no zobacz, jeszcze, jeszcze.
Aha, bo to z góry dopiero jedziesz, ja?
Ja, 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 widzisz.
Tu jest płytko, ale tu jest grubo ziela.
No.
Chyba kamerą nawet nie zjedziesz.
Ja zjada, ale...
Zjedziesz, no.
Ale co? Cóż z tego jak?
No, tu jest grubo ziela. Trzeba by znaleźć tam, kaj się te ziele kończy. Strona nos jak się idzie. Zobaczyć.
No bo tu już nie ma sensu, nie ma sensu dalej iść.
Ja, ja, kaj się kończy te ziele.
Bo widzisz,
I przy zielu zanęcić, no ewentualnie jeszcze spróbować. A jak nie, nie ma ryby, to trzeba iść. Trzeba ciulać tam.
tamta strona, w kierunku wyspy, ja.
Ja.
Ja, ja bym też to był za tym.
Trzeba będzie ciulać, szukać ryby. A są my dali na dołku takim innym. Pa, jest ryba, okonie, no.
Patrz, okonie, widzisz?
I stoją tu, ale to będą te palczaki, co my chytali.
Widzisz?
Ale między tymi palczakami może być więcej ryby, wiesz?
No hopie, nie godaj, patrz.
No. Pełno okoni. Zaraz jada balansówką, zobaczę, co?
No jeleć, no lekko.
Trzeba by, no, odwiertać trzeba będzie tu pora dziur.
Ty, ty popatrz, ile tu tych okoni jest.
No, trzeba będzie tu odwiertać pora dziur i przyjść tutaj. Trzeba iść najlepiej po sanki, po wszystko.
Tak, i Zbyszka tu ściągnąć, niech, niech, niech się bawi przynajmniej.
Bych się nie dupcył. Ja, i powiertomy tutaj, i powiertomy tu dziury w koło.
To, to już...
To, to jest mniej więcej te miejsce, co my tu ze Krzychem chytali te palczaki wtedy. Bo tam Zbyszek siedzi.
Ja, to część jest palczaków, ale część jest też miarowych. Wiesz, teraz fajnie widać, chodź zobacz.
Patrzcie, jak ładnie stoją. Się czają. Aha. Czekają na ten, na przynęta. Nic, cykomy trochę dali. Trzeba iść w poszukiwaniu fiszorów. Tu trochę dali były te małe okonki. Co wtedy i zobaczymy, czy nie będziemy ciśli tam dali w stronę może nawet kanału, no się zobaczy. Trzeba łazić i sznupać i szukać. Kto szuka, ten znajdzie.
Obrócił się.
A, poszedł, obrócił się, nie?
Uciekł.
Szczupłego sam chłopcy znaleźli. Ale pitnął jak kamera zobaczył drugo. Nie, pierun jeden.
Padło jak gwiazdożyć, to na jedna kamera, nie na dwie, nie?
Nie. No, pa, pa, ty się do góry i tu coś było u góry.
<laughs>
A nie, to jest ziele.
Gdzie?
Ziele, ziele. Mhm.
No. Dobrze.
Tam tu.
Gdzieś był. Trzeba bateria zmienić, bo zaraz bateria klęknie. W GoProsie.
Ja na Pławniowicach też widziałem jednego, ale on się dziad wystraszył.
My tu niekiedy fest dużo szczupoli widzieli, nie?
A tu masz idealnie miejsce do niego, chłopie, żeby on się tu zczaił.
Tu jest kupa ziela, nie?
Nie ma takiej kupa. Jest trochę, ale...
No, takie pojedyncze, o tu jest spoko.
Fajny las, super.
No elegancko, bo to trafisz.
Góreczka fajna, górka.
Dobrze, zanęca tu pod poteczka, to może jak przyjdą, to no są tu jakieś okonie pojedyncze, także chyba będziemy w tym rewirze tutaj próbować, nie?
No ja nie, nie widzę potrzeby, żeby kaś żubrować, bo
A one może, one może się pokorzą dopiero te ryby.
tu masz, ona tu się będą kręcić, to będzie, one będą w kółko jeździć, wiesz?
Mm.
Pa, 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 pa.
No ale to nie była ta dziura. Ale nie wiem, tutaj się właśnie nie podnęca. Tu jest też dosyć ciekawie. Trochę ziela, nie?
Mhm.
A okonie to były tu, w tej.
No ja wiem, ja wiem, to dobrze.
W tej koło soku. Możemy jeszcze raz zobaczyć i nic, no i trzeba chytać, nie? No teraz tu już jest pusto, one tak przychodzą, odchodzą, tak w chuja no zrobią. Nie? Czyż tak Marcinek, z dno klepnąć dwa razy, wzmącić i one wtedy podpływają pieruny. No, pozdrawiamy Marcineksa, Marcinek tam na kanale. Pado loto, ale pado też cicho, słabiutko dzisiaj. Ryba nie jest aktywno. Zacekać. Łazić po dziurach i cekać.
Tu były, tu, a tu, tu gdzieś, tu gdzieś szczupel będzie, tu.
Ja.
Tu w tym miejscu, jakby tak popatrzeć, albo tu, no zaraz powiertą też dziury i...
Tu ja. No, trzeba powiertać więcej i, i łazić, nie? Ja. Haha. Wła... Władze pierwszym bykiem. Już mamy kole południa. Pierwszego takiego małego fiszora. O. Taki kaban. Idziemy go, ale go wypuszczymy do innej dziury, do zanęconej. Do futry go wpuszczymy. O, pitej. Jest i następna bestia. Mamy drugiego krokodyla. A, jak piękny. Tu go pierona. Ale jest dupny. Typowy palcok. Ny. Dzisiaj wacie chyba zaś w palczoki obłowi. Ale nie ma źle, bo mamy, mamy dziury zanęcone. I zobaczymy, czy w południe się jakiś potęz nie pokorze. A tego tutaj. Tej bestia. Następna bestia. Czwarty kaban. Do innej dziuple. Jakie ma piękne oko.
I zaś next. Akcja palczakowata. Same takie szprotki. Typowe szproty. I zaś go tam dali domy. Patrzcie, richtig palczoki. Citej. Ja. Next. Próbujemy branko nagrać. Nie wiem, czy to będzie widać tak. Przy kamerze to nie weźmie. O, było jakieś palczakowate stuknięcie. Małe rybki to też takie puknięcia drobne. O, jest. A, jest jakiś. O, to już dzisiaj okaz fest. I następny, jeden za drugim wyłażą. A ten to zezar kiepsko. Tyś to przepadzi ty. Dawaj to, o. Dobra, idziesz tam do dziuple. Spiął się. To teraz będzie lipa, a tu my przed chwilą zaś takiego pyrtka wyciągli, no. Nie chce mi się łazić z nimi. Tam do następnej dziury to takie łażenie. Palczak, dziura, palczak, dziura. Dupca to. Zobaczymy, czy przepłoszą. I zaś. Chyba już z piętnastej. Trochę nudne się to zaczyna robić. Ale se utrudniamy. Bo je do dziury nazad wpuszczamy, tam kaj chytomy. Grzesiu poszł tam dali dziury odwiertać. Także też się obleci z blaszką te dziury w tamta strona. Tam z diperem drepto i porowie się przesuwo. A tu Zbigniew.
Siema.
Już myślałem, że jakiś lepszy. Bo przywalał jak nienormalny, jak świr jakiś. Pyk, myk, cyk. Trzeba je delikatnie odchocać, bo one mają też te pyski delikatne. Kotwiczka też malutko. Inną blaszkę my założyli. Trochę większą. Takiego z centymetr większego. Ha, pitej kabana. Patrzcie, to wlazły. Godą. Godą, że wlejzą. Przesunęliśmy się na te pierwsze dziury nęcone. I pierwsze zjechanie mormyszką. Nie mamy takiego potęsika. Także może coś teraz się zacnie pod wieczór. Druga taka. O, mamy drugą poteckę.
O, siedzi.
Fajną.
Że nic, trzeba iść chyba spławiczek zrobić. Jedna postawia. O, jest już też, nie? A Grzesiu też samo potensa obok.
Smaż olej, grzej olej, nie? <laughs>
No, wlazły w zanęcone, nie?
Ja, tak jest.
Dobra, ida po graty chyba i przychodzę tutaj, bo ja sobie w jednej dziurze na spławik postawia. Co my na tym zanęconym, Grzesiu padło, że sprawdzamy kamerką, ale papusto. Powinny być płotki, bo przed chwilą brały, nie?
Mhm. Jest za po dwie, te dwie i koniec.
To one tu zaraz przyjdą na pewno.
Widzisz, tam nie ma nic kompletnie.
I pusto, nie? Ciekawe.
Mhm.
One tam kaś się czają, wiesz?
Zobaczyć u ciebie w dziurze?
No możesz zobaczyć. Szczupok się kaś pokazał.
Może być. Mhm.
Też może być. I, i, i. I. Ładnie widać, ale... Coś, czyżby poszła ta płotka? Ale to ona tu zaraz przyjdzie. Jak ona się już pokazała, to pod wieczór ona tu będzie, wiesz? Nie widać, nie?
Mhm. Idziemy do Zbyszka zobaczyć.
Ja. A one u Zbyszka będą siedzieć teraz, zobaczysz.
Ty, bo tyś, ty, ty żeś, ty żeś złapał trzy chyba?
No ja spuszczał i mnie pora brań też, nie?
No, a jo, a jo złapał trzy, nie?
Ja, ja. Jak tam panie Zbigniew?
Bardzo dobrze, idealnie.
No.
Bardzo Zbyszka, bo Zbyszek ma tajną zanęta. Pusto, ale fajnie, bo tam jakiś krzoczek. Ta flaszka.
Ta flacha.
Ta flacha! Od pirata jakiegoś z Chechła.
Zbyszek, Zby, Zbyszek wieka się do niej. <laughs> Swój do swojego.
Zbyszek, nie stał żeś tu kiedyś wódką.
<laughs>
Ja wiem, ale to nie moje.
Nie, a tam drugo pa. Tam jest drugo flacha.
Mm.
Dobra, nie widać, no.
Nie widać, no.
Ale, ale myślę, że one się tu pokorzą, wiesz? Co tam jest?
No kręć, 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 pa. Tego szwela.
Szpela. No. Jakiś konar.
Nie, ty. Ty, to jest siatka. Chyba. No siatka.
Nie.
Nie, kon...
Nie, to jest kąsek jakiego drzewa.
No.
Czyli te płotki tu pływają, było je widać, ja?
Ale okoń też były. Okonie też były, ja.
Tam były, okonie, tam, na lewo.
Ja? A obróć?
No, wzdłuż tego...
Tu one były gdzieś w tym miejscu, wiesz? Tu.
Dźwigni trochę wyżej kamerę, do góry.
Mhm.
No już dźwigą, no.
Jeszcze, jeszcze.
No to wiesz, to jest tak.
O, jest.
O, jest okoń jakiś.
Co widzisz?
Jest, jeden fryzjer.
Jest okonek. Przy tym, przy tym paliku stoi.
Pa. No.
Mhm.
No, to takie miejsce, no.
No to Grzesiu, dawaj, może go trachniesz. Pinka, no.
Pinka leży. No zajebisty obraz ma ta kamerka, nie?
No,
A
No jest dobry.
no.
jedna z tańszych, nie? Richtig fest dobry. Będą ryby, będą ryby. Jeszcze się pita spięła.
Jest płotecka, pa. Jest pani płotka. Dyzną zaczął ciulać. Wszędzie leje. Nie wiadomo wiele wysiedzemy. Zobaczymy, no. Zjeżdżamy na dół. A tu tako dupno zbiorczo mam. O. Na glistka powieszone. Coś tam też już przyskubywało. O. Następno piękno. I na spławiku coś tam jeszcze skubie. A tu branko ładne. I wyjeżdża potęsik znowu. Żółkę z dłonią. Mnie zagodą, a ja tu branko ładne. Pitej. No i zaś na leniwca. Tak. Dajemy sobie wędeczkę. Tak. O, co ty tam masz, Zbyszek?
Ja mam rybę.
Zbyszek się w końcu doczekał dzisiaj.
No. Chociaż będę...
Pokaż na tego kabana.
Chociaż, chociaż będę bez, bez zera. Stój dzisiaj.
No.
Szwandusz. O.
Honorówka tak zwana.
No honorowy na koniec.
Honorowy jest ozwierz.
Ja nie zasłaniaj mu oczu.
No czy oczywiście.
Łoko mu zakrył, łeb mu zgniótł.
<laughs> No, ale ładny.
Palec się zarodziobnie. No, spoko.
No i lecimy.
Teraz ci odgoni całe stado.
No dobrze.
Ale się łozbanglało, ani nie godą. Chyba będziemy robić po lekku świka, bo wad cały zgnojony. Tak w ogóle, jak dobrze pójdzie i lód dopisze, to prawdopodobnie dwudziestego drugiego lutego koło numer pięćdziesiąt dziewięć będzie organizować zawody podlodowe. Do członków koła oczywiście. Nie będą to otwarte ino do członków koła. Także trzymiemy prezesa za słowo. Jak pogoda dopisze, to powinny się odbyć te zawody. Także na pewno sam będziemy kaźlotać na nich. A na razie pakujemy. Grzechu kalfa zładuje. O, leje. Mam nadzieję, że nam tego lodu nie zaleje. Nic, my świeczka, nara, pozdro i do zaś.
Pozdrawiamy. Miłego.
Pozdro! Miało być tak pięknie.
Miało być tak pięknie, dokładnie.
Dużo wolnego placu.
O, zobaczcie se, bo przyszli my tu na przeszpieg, bo chłopcy tu od nas koła dziury takie dupne wycinali.
Wasze place.
Widzicie, żeby woda się dotleniała, bo teraz nie ma być mrozów, to to nie będzie zamarzać, żeby ryba miała dostęp sam do, do takiego czystego, ale ładne place, ale też ryby nie widać. Nie? Idziemy jeszcze tu zobaczyć, bo tu są jeszcze dalej dziury.
Tu ładnie. Jest trochę ziela, ale nie jest aż tak przesadnie. No ale ryby nie ma, nie?
Nie ma.
No, co dodam pitać. Zobaczymy jeszcze sam przy samej rybaczówce w zatoczce. Przy tak zwanych słupkach chłopcy też tu odwiertali.
Gdzie tam jest ryba? Nie ma. Nie widać.
Niedziela. No nie widać ryby.
Nic, no słupki, paliki zostały po tym.
No paliki. Ja tu z wykrywaczem dużo nakopał przy tych słupkach. No, jak był niski stan wody, to sam szło za te słupki do ostatniego słupka, że dołaził. Z wykrywką. Nie ma, nie ma. Dobra, to nic, nara jeszcze raz, nie?
Nara!
Nara. Mocie ryby samo.